Cześć widzowie, witam was w następnym filmie na moim kanale e, i e, no już po takiej ekstra długiej przerwie, jeste, no ty, tygodniowej przerwie, jesteśmy z następnym filmem. Oczywiście przepraszam was, że nie było przez taki czas filmów, ale nie opadły subskrypcje, nadal jest sto pięćdziesiąt, więc e, super. Jesteśmy na e, serwerze, moim pierwszym serwerze. Miałem już dużo światów, no tylko że nie mogę grać na nim nikt wie... Szynszyle, uspokójcie się. Więc nie mogę grać na nim więcej e, niż e, w dwie osoby, czyli Kecaj i druga... No i co te szynszyle robią? Dobra, e, więc e, bez szynszyl kontynuujemy. Okej, tutaj nie da się tak. E, dobra, więc e, to będzie właśnie tutaj, jesteśmy na razie zamknięci w takiej bombce. Powiedzmy, to nazywa się powiedzmy bombka. Później stąd drabinkami sobie wyjdziemy, rzucimy perłą, e, endur lub kresu, jak to się tam nazywa, nie wiem. E, I po prostu wylosujemy sobie miejsce, gdzie będziemy survival, robić survival i wy. Źle. Nie, ja ich nie będę przerwał odcinka, żeby je uspokoić. E, nie będę. E, więc po prostu ja tutaj, wy będziecie się spełnić tutaj, w tym miejscu, dokładnie tutaj, gdy dołączycie do serwera. Jeszcze nie podaję żadnego I P, e, i tego. Dobra, muszę je uspokoić. Dobra, szynszyle mniej więcej uspokojone. E, I możemy tutaj wskoczyć, a widzicie, co tutaj na mnie czeka. No prawdopodobnie puszczą się fajerwerki, bo sam tworzyłem ten świat. Jest, fajerwerki powitalne specjalnie dla mnie. Ja ich do końca tak nie zobaczyłem, ale no dobra. Więc mamy tutaj Shulker Boxa, który ma takie mniej więcej fajne itemy. Yy, mamy tutaj Bottle of Enchanting, okej, fajnie. Ender Pearl, yy, Cookie, yy, Arrow, yy, Kompas, yy, nie wiem jak to przeczytać, Emerald. Okej, weźmiemy sobie to, zało- założymy. Nie, jeszcze sobie to odłożymy. E, albo dobra, założymy sobie. Mam jeszcze Rotten Flesh, nie wiem skąd. Znaczy dobra, jak tworzyłem ten świat, pokonałem Huska, Haska, no i wypadł mi. Okej, więc tutaj widzicie willę e, piękną. Okej, tutaj nic konkretnego nie ma, ale tu jest chatka, więc od razu przejdziemy się do tej chatki. E, żeby taką już okolicę, nie będziemy się osiedlać. Dobra, okej. Mamy, odjęło nam trochę serduszek, ale nie za dużo. Tutaj mamy chatkę, w której będą się spełnić później potwory. Zale-, e, maksymalna ilość osób na tym serwerze to dziesięć. Później będę musiał dokupywać więcej. E, no wiecie, kaktusy biją. No i dlaczego tak szybko mi ha-, ten... To, e, dobra, ja sobie wezmę set day, żeby był idealnie dzień. Widzę, że ten cookie No, a i dlaczego tak szybko? Y, potrzebuję jedzenia. A dobra, weźmiemy sobie butel... Ma, o, drugi poziom od razu. Dwa poziomy w jednej butelce. No ciekawie, ciekawie. E, my mieliśmy y, ten, rzucić enderperłą, bo ja chcę mieć daleko od spawnu ten, ale ja później oczywiście nie, że już spawn będzie przeze mnie porzucony, bo później gdy wy będziecie możliwe, że dołączać do tego serwera, e, nie, nie, ja tu nic nie niszczę. Ja tu nie mogę nic niszczyć, nie mam, e, sam sobie nie pozwoliłem. A, jeszcze na spawnie pokażę jedną rzecz, e, taką. Jest to jeszcze jedna budowla, w której, no to jest na razie tylko szkoła. Tutaj jest kolejna kapsuła, bombka, nazwijmy to bombki. I, oj, nie, ja, ja stąd nie wyjdę. W tej bombce nie mogę przeczytać, niestety nie mogę przeczytać, co tu pisze, co tu jest napisane, ale jest zegar, widzicie. Co jest na tych tabliczkach napisane, wy jak dołączycie, sobie przeczytacie. Możemy sobie siąść. Wy pewnie zapytacie, jak to zrobiłam, oglądnijcie film e, Najlepsze meble do Minecraft. Nie będę, po prostu pod koniec, jak skończy się ten film, oglądnijcie film, jak zrobić na, najle, znaczy najlepsze meble do Minecraft, taki jest tytuł. Tu mamy równania. Jest dziewięć minus sześć, jest sześć minus jeden, takie proste, bardzo proste. Dodawanie, a jest też jedno minusowe, no, na odwrót. Dobra, mamy tutaj e, sugar, ale nie wiem jak to się nazywa. E, więc dobra, ja, ja stąd muszę iść, wyjść, więc ja bym tutaj dosyć natur... O, można się podkopać, e, bo żadne, nie ma tutaj żadnych zasad oprócz e, no, budowanie czegoś na spawnie. Co? Ja przecież to za, za chwilę zakopię. Tego nie będzie widać. Więc e, nie, nie mówcie w komentarzach później, że ja ten... Bo ja to już pięknie zasypuję, bo regulamin nie zezwala na takie rzeczy, jak ja przed chwilą zrobiłem. Ale jeśli to dokładnie zasypiemy, regulamin pozwala. Tutaj mamy y, dronat, dronet, tak to się nazywa. Ja nie mam miecza, więc nie wchodzę z nim e, w niepokój. Więc wejdziemy sobie na górę e, i jak mówiłem, e, musimy sobie wziąć e, perełką rzucić. E, ja sobie... E, a, mam przecież ten Rotten Flesh. Weźmy sobie Rotten Flesh i... E, ej, dlaczego nam w ogóle nie dało trucizny? Dobra. Rzucamy Ender Pearl. Jesteśmy dosyć daleko. Ja jeszcze dalej chcę się zespałnić. Okej, okej. Dobra, mamy mało H P, ale to jest miejsce, gdzie bym mógł się już zespałnić. Dobra, nie, ja zmieniłem nick, bo jestem w Xbox Live. Inaczej nie mogłem zrobić swojego tego. Ale przecież my mamy cały świat do dyspozycji. Znaczy później wy. Maksymalnie tutaj na tym świecie. Nie wiem, ile osób może się zmieścić, ale około bardzo dużo. Kill.
Ej, wiecie, to było, to było naprawdę... Przynajmniej mamy ten Keep Inventory. No i przynajmniej to... Okej, zrespełniliśmy właśnie się w tym miejscu, gdzie jeszcze nie będzie to miejsce. Idziemy dalej. Uważam dalej. E, Okej. Ej, coś daleko ta paruwa poleciała. Okej, mamy idealne miejsce, gdzie chcę się osadzić. I właśnie wy też będziecie mieć te same itemy, co ja. Nie, że ja mam lepiej od was. Wszyscy będą mieć tak samo. Ja będę ciągle uzupełniał te skrzynki dla każdego. Dla każdego ja będę się... No, będę ten skrzynkę napełniał dla każdego, kto tutaj dołączy. Nie podaję na razie żadnych I P e, i tak dalej. No, jest I P, znaczy ja tutaj nie mam I P, ale trzeba, aby dołączyć, trzeba wpisać, no podłączyć się do Xbox Live lub e, komputer e, pod internet lub laptop, wersję Minecrafta. Na komórki to nie działa. E, tak, chyba nie działa na komórki. E, tablet może zadziałać e, i po prostu musicie wpisać, takie większe urządzenia działają, komórka nie. No chyba że macie, no jakąś, no nie wiem na razie jaki jest stan na dwa tysiące dwudziesty, jakie są jakości komórki. Na razie chyba nie mają, jeszcze nie, nie jest ten czas, gdy będzie właśnie komórki zastąpią Xboxa i komputer lub laptop. To jeszcze nie jest ten czas i daleko nie będzie. Mamy tutaj psa. Ale dobra, ja już będę miał właśnie za niedługo, znaczy ja już mam tutaj przed sobą na... Szynszyle. Nie, ja też szynszyle miałam od dawna, tylko jakoś teraz nagrywam dosyć późno, więc są zdenerwowane, że je budzę. Ale ja muszę. I mam tutaj nagrywarkę ekranów H D, co nagrywa po prostu ekran Xboxa i nie mam do niej pilota, więc jeszcze trzeba zamówić. Green screen, nie, nie mówię daty, kiedy będzie green screen, bo green screen właśnie trudno załatwić, więc ja na razie jeszcze nic nie mówię o green screen. Jakby tepnąć, bo mieć domek obok mojego, to ja sobie wezmę tylko mapę, tylko mapę, bo mapę zgubiłem, jak umierałem, znaczy no wcześniej, kiedy nie było jeszcze y, ustawienia takiego, więc jestem na kordach, widzicie kordy u góry, X czterysta czternaście, Y, sześćdziesiąt cztery Z trzysta dwadzieścia sześć. Około tego, nie, nie budujcie bazy od razu przy mojej, tylko no możecie sobie no, w zasięgu tam pięćdziesięciu bloków zrobić sobie bazę. E, no, no pozwalam, pozwalam. Macie cały serwer do dyspozycji, więc nie wiem, czy ktoś by chciał budować akurat koło mojej bazy swoją bazę. Może pikselka, może, może, albo połączy się z jakimś widzem, bo ona właśnie lubi się łączyć lub mieć wspólny domek. Będzie tutaj możliwość czatu e, przez tabliczki, chyba że jesteście na komputerze, ale ja nie odczytam waszych czatów. Więc nie będzie, Możecie już, jak jest to bardziej skomplikowane, na, podać, jeśli macie Discorda lub Messengera. Numer, tu, numer telefonu na YouTubie nie piszcie, nie, nie piszcie w ogóle. Jeśli teraz mnie jakiś wciągnie ten... O, skończyło się! Czyli jednak. Ja myślałam, że mi... Ja myślałam, że zrobiłem o wiele za dużo. Ej, czy to jest już koniec świata? Oj, to jest już koniec świata. Dobra, czyli e, i tak oszczędziłem drewno, e, więc jestem oszczędny. Ale jestem na którym krańcu ziemi? Jestem na bocznym, e, jestem w dolnym rogu, okej. Więc e, no nie wiem, cieszyć się czy nie cieszyć się, że jestem w dolnym rogu. Nie wiem, nie wiem jaką reakcję mam zrobić. E, właśnie jeśli robię ten domek właśnie tutaj e, w, na tym. To jest survival. Będę tutaj robił odcinki czasem z wami, jeśli no wy dołączycie do tego serwera, ale najpierw muszę wam podać właśnie jak dołączyć do tego. Musicie Xbox Live włączyć albo komputerowe, pisać seed świata odpowiedni. No i tytuł, chyba nazwę świata też musicie tą samą co ja. I jeszcze jakieś tam dodatkowe rzeczy. Ale może, no, no więc jest ciężko, jest ciężko, aby to się stało. Ja owce nie zapomniałam, zapomniałam o najważniejszej rzeczy, które, którą są owce. Owce są najważniejsze w Minecrafcie, aby przetrwać noc. Chyba że będziemy sobie siedzieć albo włączymy set day. Bo w ostatniej wersji Minecrafta to była o wiele starsza, chyba jeden jeden albo jeden dziewięć, którą też nagrywam odcinki, już nie ma na YouTubie, na tym kanale, no i na żadnym właściwie nie ma kanale, jak ja mam właśnie tą słabą wersję. No nie ma już, nie zobaczycie jej, więc lepiej sobie zaktualizować Minecrafta, bo to nic nie kosztuje, a jest przydatne, upraszcza życie, ale widzę, że no nie wiem, czy, no bo mi nie dali, znaczy ja sobie nie, sam nie dałem tego. Tutaj będą już potwory, a kałamarnica akurat nie jest potworem, ale wiecie, ja bym sobie włączył jeszcze na tą jeden dzień, set day, bo na początku trzeba kombinować, żeby przetrwać, ale nie zużyłem wszystkich perełek, bo niektórzy, jak są bardzo wymagający i potrzebują bardzo ten, bardzo, wyma- bardzo, nie wiem, jakby to terenu, w którym y, będzie bardzo wymagający i po prostu musi być na przykład to pustynia, y, no to ciężko będzie na tym świecie znaleźć, bo nie wiem, czy tu jest, no właściwie jestem na pustyni, znaczy takiej średnia pustyni, bo to nie jest pustynia.
Ale dobra, mamy dwadzieścia cztery, no tego widzicie. Tak, pyk, pyk. Czyli dobra, mamy już z powrotem dużo drewna, drewna i bo zaczynamy z powrotem. E? Coś tu zdechło. O, dzień dobry, dziękuję za jedzenie. Przynajmniej nie będę musiał zabijać e, zwierząt, tylko zrobił to za mnie wilk. To już jest natura. Ja do tego żadnego nie mam wpływu, co zrobi wilk. No, e, dobra, ja tu miałem jakiś crafting? Miałem. Czy ja stworzyłem dwa craftingi? Nie. Dobra, e, e, okej, zbieramy sobie. E, I ostatni film, pamiętajcie, był z kamerką, e, właśnie. E, okej, mamy tu, e, dobra, e, drzwi robimy, drzwi chyba, no, no ja wiem jak robić drzwi. I od razu trzy mi się zrobiły. W poprzedniej wersji się robiły tylko jedne. To cały dom będzie w jednym kolorze, będą okna, oczywiście będą. E, e, dobra, mamy tutaj już sobie okrążymy. Okej, e, i jeśli chcecie film, za, e, już będę robił powoli, przestawiam się na filmy robione w komputerze, bo jest prościej, bo tam mam nagrywarkę ek- ekranu, nie nagrywam kamerą, ale już przestanę nagrywać kamerą, no bo już mam pudełeczko, które służy do nagrywania. Kupiłem, normalne za pięćset jest, no więc oszczędziłem pieniądze. Na Xboxa jest tylko takie. Takie drogie są na Xboxa. Na komputer są łat-, na komputer nawet mm, wystarczy darmową aplikację zainstalować i już masz. E, więc e, dogodnie, e, lepszy jest komputer do nagrywania dla początkujących, ale później e, można się przerzucać na Xboxa, bo są, e, no właściwie na komputerze też jest Minecraft. E, za trzydzieści złotych na, e, tutaj masz za sześćdziesiąt, no bo jeszcze musisz płacić za na przykład e, no coś takiego jak opakowanie, znaczy nie coś takiego, normalne opakowanie po prostu. E, dlaczego tutaj jest tylko jedno drewno? Chyba już to ktoś, na pewno nie, nikt nie ma dostępu do tego serwera, to jakby mógł tutaj właśnie coś podziałać. Okej, ja idę z powrotem do tego, e, tego, jak to się nazywa. Dobra, czyli my e, większość, co ja robiłem większość czasu? No zbierałem drewno? No bo dlaczego tak szybko wszystko zeż-, no, zszedł cały odcinek? Nie wiem, może wam też. Nie wiem, ale e, okej, mamy i sobie wydobędziemy tylko trzy cobblestone'a i będzie już fajnie. Okej, żeby już mieć albo takie więcej tego cobblestone'a, aby już sobie jedzenie przepalić, żeby już było większość rzeczy, okej. I wkopujemy się, okej. Okej, mamy wystarczającą e, ilość tego cobblestone'a, aby zakończyć odcinek.
Okej, wydobyliśmy. Okej, i wchodzimy teraz do, z powrotem do domku. E, idziemy do domku i zamykamy drzwi. I teraz tworzymy sobie, o, trzydzieści dwa, akurat pół staka. Centralnie pół staka wydobyłem. Ja w ogóle nie, nie patrzyłem na to, ile ja mam tego. Akurat pół staka się fajnie trafiło. Y, Ten, y, zrobimy sobie to przepalarkę, y, piec. Y, I przepalimy sobie y, ten, damy tutaj to, tutaj, y, dobra, co? Okej. I może starczy energii. Na pewno starczy. Mamy jedną wełnę, no bo wiecie, z tej owcy co załatwił wilk. Jak ja nie lubię tych wilków. Teraz przez te wilki nie ma owiec. Ja nie mam łóżka i muszę set day włączać i oszukiwać. E, oczywiście wy nie będziecie mieli opcji dawać set day'a, tylko ja, czyli moderator. Jakby to powiedzieć, moderator. E, Okej, ściąłem sobie jeszcze jedno jasne drewno. E, właściwie konieczne ono nie było, do szczęścia mi, ale dobra. Więc tak zakończyliśmy dzisiejszy odcinek. E, rzucę sobie enderperłą. I nigdzie mnie to w konkretne miejsce nie przeteleportuje. O, tak. Dobra, zjemy sobie to. E, no i ja bym już... E, o, popatrzcie, mam e, armor. Dobra, wiecie o tym, że mam armor, bo na początku odcinka go założyłem. E, Więc e, jeśli no, chcecie kontynuację tej serii, ale i tak ona zostanie kontynuowana, bo każda seria ma przynajmniej dwa odcinki, chyba że Rayman Legends, nie wiem, jest jakaś seria, co ma jeden odcinek, wszystkie serie mają przynajmniej dwa, dwa odcinki. Ej, ale przez to widać mój strój. Dobra, fajnie. Ej, jak to by zobaczyć? O, nie, teraz, o, widzicie? Czyli, no, zbroja. Widzicie, no, czyli, okej, ściągniemy, dobra, nie ściągamy. Więc mamy już część armora jedną. Wykopaliśmy trzydzieści dwa tego bruku, no dużo drewna, no i to chyba tyle jeśli chodzi o dzisiejszy, no nie chyba, na pewno tyle. E, subskrybujcie mój kanał e, i wchodźcie właśnie do następnego filmu, jeśli chcecie zobaczyć fajne rzeczy, bo w każdym filmie jest coś fajnego. Chyba że był jakiś, na przykład Sleep Beast. Tam przy tym śnie, przy tym, tym można zasnąć. No właściwie on jest do tego, aby zasypiać szybciej, jak się go ogląda. Niektórzy, niektórzy Sleep Beast. A niektórzy po prostu zasypiają bez niczego. Okej, więc no to tyle. Dobra, pożegnanie. Jak zawsze ja nie mogę się przyzwyczaić do tego, aby szybciej robić te pożegnanie. Pa!